Dzień dobry Państwu. Witam na kolejnej konferencji burmistrza. Na dzisiejszą konferencję pozwoliłem sobie zaprosić pana prezesa Marcina Mateńko, prezesa naszej miejskiej spółki P U I K oraz prezesa naszej również miejskiej spółki P E C, pana Aleksandra Kąpę. Szanowni Państwo, na dzisiejszą konferencję przygotowałem trzy tematy, trzy sprawy, z którymi chciałbym się podzielić z mediami, które chciałbym również przekazać mieszkańcom naszego miasta. Pierwsza sprawa dotyczy gospodarowania odpadami na terenie naszego miasta, odbioru odpadów, transportu, składowania tych odpadów. Druga sprawa, drugi temat to jest sprawa dotycząca naszego przedsiębiorstwa, Przedsiębiorstwa Usług Inżynierii Komunalnej. I trzeci temat dzisiejszego spotkania dotyczy zmian w naszym przedsiębiorstwie, Przedsiębiorstwie Energetyki Cieplnej. Szanowni Państwo, pierwsza sprawa, przechodzę już do realizacji tego programu, który sobie założyłem. Pierwsza sprawa, czyli sprawa dotycząca gospodarowania odpadami. Jako samorząd, samorząd miejski, tak jak każdy inny samorząd w naszym kraju, jesteśmy zobowiązani do tego, aby organizować proces odbioru, transportu, przekazywania odpadów od mieszkańców naszego miasta, również od przedsiębiorców. I tak się dzieje. Do tej pory samorząd wywiązywał się z tego postanowionego, postawionego zadania. Tak się dzieje do dnia dzisiejszego i tak będzie nadal. W dwa tysiące trzynastym roku ustalono stawki za wywóz tych odpadów z terenu naszego miasta. W zależności od, te stawki były uzależnione w zależności od tego, jakie jest gospodarstwo, ile osób, również od przedsiębiorców. I przez kolejne lata, aż do dnia dzisiejszego, te stawki nie ulegały, nie ulegały zmianie. Natomiast realia zewnętrzne, w których funkcjonujemy, nie jesteśmy oderwani od rzeczywistości, tej rzeczywistości takiej, rzeczywistości, w której funkcjonujemy, rzeczywistości naszego państwa. Realia te realne, zewnętrzne realia gospodarki powodują, że niestety wzrasta koszt, ciągle wzrasta koszt odbioru, przetwarzania, transportu tych odpadów. I no, stanęliśmy w obliczu takiej oto sytuacji, że pieniądze wpłacane od naszych mieszkańców za opłatę, tak zwaną opłatę śmieciową, nie wystarczają na zabezpieczenie tego całego systemu. Już ubiegły rok w urzędzie został zamknięty stratą na poziomie trzydziestu tysięcy, nieco ponad trzydziestu tysięcy złotych.
Ten rok jest również taki ważny, jeśli chodzi o dokonujące się zmiany. Po pierwsze, niestety i firma, która zagospodarowuje te odpady, czyli spółka w Adamkach, jak również nasza spółka, spółka miejska P U I K, płaci więcej za energię elektryczną i jest to wzrost na poziomie siedemdziesiąt procent w stosunku do tego, co płacone było dotychczas w ubiegłym roku i w ubiegłych, we wcześniejszych latach. Również w tym roku zarejestrowaliśmy wzrost cen opłat za korzystanie ze środowiska i w przyszłym roku również taki wzrost, wzrost cen nastąpi. Kolejny czynnik, który powoduje, że musimy jako samorząd, jako miasto płacić większe faktury za gospodarowanie tymi odpadami, to jest również fakt, że tych odpadów jest coraz więcej. Mieszkańcy naszego miasta produkują więcej tych odpadów. Jaka jest przyczyna, to już tego nie będę jakby dalej rozwijał. Stwierdzam tylko pewne fakty. Odpadów odbieranych z terenu miasta jest po prostu coraz więcej. I teraz, proszę Państwa, chciałbym się skupić w tym momencie na przedsiębiorstwie, które jest z nami związane umową, umową na odbiór tych nieczystości. I poprosiłbym pana prezesa o informację na temat sytuacji w spółce odpowiedzialnej za odbiór tych odpadów.
Pomimo że P U I K jest spółką miejską, to tą usługę świadczy dla miasta w ramach umowy, którą wygrał w drodze przetargu. I sytuacja pokazuje, że od samego początku, czyli od dwa tysiące czternastego roku, czyli już od sześciu lat, zakład oczyszczania miasta w P U I K-u jest deficytowy i przynosi straty. Konsekwencją tego jest to, że w tym zakładzie od sześciu lat nie były robione żadne inwestycje. Stan samochodów, ciężarówek, które wożą śmieci do Radzynia, jest fatalny. Pensje osób zatrudnionych, zatrudnionych w tym zakładzie są niskie. To wszystko powoduje, że bez jakiegoś takiego innego spojrzenia na przyszłość tego zakładu nie będzie możliwe, żeby ten zakład mógł w przyszłości świadczyć usługę taką, którą teraz świadczy dla miasta. Stan techniczny obecnych samochodów na zakładzie oczyszczania miasta nie pozwala na to, żeby ten zakład bez wzmocnienia taboru samochodowego przystąpił do kolejnego przetargu. To po prostu pokazuje, że w systemie śmieciowym, tak to kolokwialnie określę, w mieście od sześciu lat, tak jak powiedziałem, od dwa tysiące czternastego roku tych pieniędzy jest zbyt mało. Ten system jest niedoszacowany i to znajduje teraz konsekwencje w stanie tego taboru samochodowego, który jest w Puiku. Do tego nałożyły się jeszcze bardzo wysokie podwyżki cen prądu. Puik jako firma płacił za prąd około, około miliona dwustu tysięcy złotych rocznie. Były to koszty związane głównie z funkcjonowaniem oczyszczalni ścieków, a po rozstrzygnięciu nowego przetargu te stawki wzrosły w firmie o ponad siedemdziesiąt procent. Co w przypadku firmy, która nie jest nastawiona na zysk, bo Puik jest spółką komunalną, który nie jest nastawiony na zysk, powoduje, że w ogólnym bilansie firma jest w tej chwili na stracie. Astronomiczne podwyżki cen prądu powodują, że spółka zanotowała stratę i stanowi to pewną przeszkodę w funkcjonowaniu zakładu oczyszczania miasta. Nastroje wśród pracowników są złe i tak jakby powoduje to, że pod znakiem zapytania stoi nawet to, żeby dokończyć tą umowę śmieciową, którą Puik ma z miastem w tym momencie.
Dziękuję bardzo, panie prezesie. Jeszcze za chwileczkę pana poproszę o zabranie głosu w jednej kwestii, natomiast ja chcę państwu powiedzieć o i przekazać kolejną informację. Ta informacja od pana prezesa trafiła do mnie w połowie kwietnia. Również taką informację otrzymali radni dotyczącą tego procesu odbioru odpadów. Otóż, proszę państwa, poprzedni prezes tolerował stratę w tym segmencie działania spółki, czyli na zakładzie oczyszczania miasta rokrocznie od dwa tysiące czternastego roku była rejestrowana strata na poziomie kilkuset tysięcy złotych, nawet pół miliona. W sumie przez te lata ta strata na zakładzie oczyszczania miasta jest na poziomie ponad dwóch milionów złotych. Ta strata do tej pory była finansowana z opłat za wodę i ścieki, które pobieramy od naszych mieszkańców. Jest to sytuacja niedopuszczalna i niedozwolona i to również doprowadziło do tego braku inwestowania, ale nie tylko w obrębie zakładu oczyszczania miasta, ale również braku inwestowania, jeśli chodzi o oczyszczalnię ścieków. I szanowni państwo, to wszystko w sumie powoduje, że no musimy podejść do sprawy w taki oto sposób, że nie jesteśmy w stanie uniknąć podwyżek cen za odbiór tych nieczystości z terenu miasta. Informacje na temat gospodarowania odpadami na terenie miasta przekazałem radnym na sesji już w kwietniu i potraktowałem tę informację jako taki pierwszy sygnał do dyskusji na temat problemu odpadów w naszym mieście. Następnie już w maju, na początku maja zaprosiłem radnych do, na takie spotkanie, na którym przedstawiłem kilka różnych wariantów rozwiązania tego problemu. Wynikiem tego spotkania, na którym byli obecni radni, część radnych, dziewięciu radnych uczestniczyło w tym spotkaniu, było sporządzenie uchwały, stworzenie uchwały dotyczącej zmian tych cen, podwyżek tych cen. W tym momencie jesteśmy już po wszystkich czterech komisjach Rady Miasta. W poniedziałek odbędzie się sesja Rady Miasta i ta moja propozycja, propozycja zwiększenia, zwiększenia tych cen w związku z przedstawionymi faktami w większości komisji nie spotkała się z akceptacją. Po mojej prawej stronie jest tablica pokazująca, jak sprawa wygląda na terenie naszego powiatu łukowskiego. Tutaj Państwo macie pokazaną informację, jak w poszczególnych gminach kształtuje się, kształtuje się ta opłata śmieciowa. Te gminy oznaczone kolorem czerwonym to są te gminy, w których dokonano już podwyżki i tak jak Państwo widzicie, w niektórych gminach są to podwyżki przekraczające pięćdziesiąt procent. Te gminy, które są oznaczone kolorem żółtym, to są gminy, w których jeszcze takich podwyżek nie, jakby problemu nie podjęto i uchwał nie podjęto podnoszących. Natomiast wszyscy zauważają ten problem i, i w wielu samorządach podobnej wielkości jak, jak Łuków, czyli w Lubartowie, w Kraśniku, w Siedlcach takie działania, takie kroki już po prostu zostały, zostały podjęte. Chciałbym teraz przejść do drugiej części, czyli a w zasadzie w sposób płynny do drugiej części, bo chciałbym teraz powiedzieć o naszym przedsiębiorstwie, o, o P U I K u i zwrócić Państwu uwagę na to, że to przekierowywanie zysków z wody i ze ścieków na te braki, które były generowane w zakładzie oczyszczania miasta, w sposób negatywny odbiło się również na kondycji, kondycji tych dwóch segmentów spółki odpowiedzialnych za dostarczanie wody i odbiór nieczystości. Chciałbym pana prezesa tutaj poprosić teraz o informację na temat tych zaniechań, które zostały, które dokonały się w spółce w, właśnie w tym sektorze dostarczania wody i odbioru, odbioru ścieków.
Można powiedzieć tak, że te pieniądze, które dotychczas były wydatkowane z segmentu wody i ścieków na śmieci, spowodowały, że jest gorszy stan techniczny na przykład oczyszczalni ścieków. Takim znaczącym czynnikiem, który także nam podraża cały system, jest to, że w spółce nie były legalizowane w takiej skali, tak jak trzeba, liczniki na wodę. Była kontrola, która to wykazała. Jest bardzo duża liczba liczników, które nie są zalegalizowane i spółka w tym momencie ponosi duże koszty, żeby wymóg legalizacji spełnić. To generuje dodatkowe koszty. Musimy to robić, żeby uniknąć w przyszłości kar. To jest taki Nieodzowny element każdej spółki wodociągowej, pilnowanie tego, żeby liczniki były legalizowane. Tak jak powiedziałem, to generuje dodatkowe koszty. Nakłada się na to jeszcze ten prąd, o którym wspomniałem. Ten, ta podwyżka jest rzeczywiście astronomiczna, bo to jest siedemdziesiąt procent, to jest bardzo dużo. Co miesiąc spółka odnotowuje wyższe faktury o sześćdziesiąt tysięcy złotych, nawet pięćdziesiąt sześćdziesiąt tysięcy złotych. I w ogólnym bilansie powoduje to, że jest strata. To stawia pod znakiem zapytania realizację megaprojektu. Chcieliśmy realizować ten megaprojekt, ograniczyliśmy go do kwoty trzydziestu dwóch milionów złotych, ale w tej chwili ze względu na deficyt, na który nałożyły się straty w zakładzie oczyszczania miasta i podwyżka cen prądu, nie mamy zdolności kredytowej. Przy realizacji tego megaprojektu spółka miała ponad pięć milionów kredytów wziąć, a te czynniki powodują, że takiej zdolności kredytowej spółka nie ma. Ja chciałem tylko podkreślić jeszcze jedną rzecz, że to jest spółka publiczna, wgląd jest do wszystkich dokumentów, można sobie przejrzeć, prześledzić, jak do tego doszło. Także wszelkie informacje na ten temat, o których mówię, są dostępne. Tą ścieżkę można prześledzić i znaleźć te czynniki, które doprowadziły do takiego stanu, w jakim się znajdujemy.
Dziękuję, panie prezesie. Szanowni Państwo, w związku z tymi faktami, z tymi informacjami, w posiadanie których wszedłem, zostając burmistrzem, została podjęta, o, została podjęta decyzja o przeprowadzeniu takiej zewnętrznej kontroli, zewnętrznego audytu w tym przedsiębiorstwie i w najbliższym czasie taka kontrola zostanie przeprowadzona. Niezwłocznie po zakończeniu tej kontroli podejmiemy w związku z tym działania i podzielimy się z Państwem również informacjami na ten temat. I chciałbym teraz przejść do trzeciej części naszej konferencji, czyli informacja na temat zmian w naszej miejskiej spółce Przedsiębiorstwie Energetyki Cieplnej. Jest z nami pan prezes, pan Aleksander Kompa. Od wtorku jest prezesem, został na poniedziałkowym posiedzeniu jednogłośnie pięcioma głosami wybrany na prezesa tej spółki. Szanowni Państwo, spółka P E C za ubiegły rok zarejestrowała stratę na poziomie ponad sześciuset tysięcy złotych. Trudno, nie ma takiej możliwości, nie ma takiego powodu, żebyśmy wskazywali osobę winną tutaj na naszym podwórku, czy to prezesa, czy to pracowników, poprzedniego prezesa. Generalnie rzecz biorąc, w całym kraju branża ciepłownicza boryka się z szeregiem problemów, a ten zły wynik finansowy, ten negatywny wynik finansowy spółki za ubiegły rok jest spowodowany wzrostem opłat za emisję dwutlenku węgla.
Dlaczego tak się dzieje i co się dzieje? Od ubiegłego roku te ceny emisji za dwutlenek węgla zostały niejako uwolnione. Zostały jakby wprowadzone na wolny rynek i na dzień dzisiejszy za każdą tonę dwutlenku węgla trzeba zapłacić około dwudziestu pięciu euro. I możemy śmiało powiedzieć, że blisko dwie tony opłaty za emisję C O dwa przypadają na każdą tonę spalonego węgla w tym przedsiębiorstwie. Szanowni Państwo, nowy człowiek na stanowisku prezesa po co? Po to, aby wyprowadzić, poukładać to przedsiębiorstwo na nowo. Nie ma co liczyć na to, że opłaty za emisję C O dwa zmniejszą się. W związku z tym trzeba się spodziewać tego, że jeżeli żadne działania nie zostaną podjęte, to wówczas niestety ta strata w przedsiębiorstwie będzie się powiększać i może się okazać, że za kilka lat, najdalej za cztery pięć lat, to przedsiębiorstwo będzie w bardzo złej kondycji. Bardzo złej kondycji finansowej. I już ten proces wykupowania tego typu przedsiębiorstw w Polsce się dokonuje. Chcemy tego uniknąć, chcemy, aby nadal ta spółka była naszą spółką, spółką komunalną. Pan prezes ma pomysł na poukładanie tej spółki na nowo i za chwileczkę z Państwem podzieli się tą informacją, jak on widzi tę spółkę, tę spółkę po nowemu.
Proszę Państwa, każda instalacja ciepłownicza w Polsce, tak jak w Europie, podlega restrykcyjnym przepisom Unii Europejskiej. Tych przepisów na poziomie Unii Europejskiej, dyrektyw już jest kilkadziesiąt, rozporządzeń jest kilkadziesiąt. Na poziomie naszego kraju różnego rodzaju ustaw jest też kilkadziesiąt, ale i rozporządzeń również, ale również na poziomie województwa i samorządu wiele różnych drastycznych przepisów zostało implementowanych. W takiej sytuacji jest ciepłownictwo polskie, które oparte jest głównie na węglu. Ponad osiemdziesiąt procent naszego ciepła jest wytwarzane z węgla. Najważniejsze dyrektywy to jest dyrektywa, która się nazywa E U E T S. Chodzi o handel dwutlenkiem węgla. Dwutlen-, każda tona czy dwutlenku węgla, spalonego dwutlenku węgla emituje, tak jak tu burmistrz powiedział, około dwóch ton C O dwa.
Każda tona, każda tona spalonego węgla.
Każda spalonego węgla to, to dwie tony emisji C O dwa. To, to emisję C O dwa trzeba kupić na ryn-, na wolnym rynku, gdzie ceny od ubiegłego roku wzrosły z pięciu euro, dzisiaj się wahają między dwadzieścia pięć a osiem, a dwadzieścia osiem euro. To jest potężny wydatek dla każdej instalacji ciepłowniczej, w Łukowie również.
Następna dyrektywa, która jest niezwykle ważna, to jest dyrektywa tak zwana I E D i takie konkluzje batowskie, ale również dyrektywa M C P, w którą przedsiębiorstwo w Łukowie wejdzie albo w dwudziestym piątym roku, albo w trzydziestym, w zależności od tego, w którym roku wybudujemy, wybudujemy ewentualnie nową ciepłownię. Wreszcie dyrektywa o efektywności energetycznej, której, która mówi o tym, że jeżeli nie wytwarza się w instalacji przynajmniej pięćdziesiąt procent ciepła zielonego, ja mówię w cudzysłowie, czyli wytworzonego ekologicznie, lub nie wytwarza się siedemdziesiąt pięć procent ciepła w kogeneracji, czyli wytwarzanie prądu i ciepła razem, to system w sensie ekologicznym nie jest efektywny. Jeżeli nie jest efektywny, to nie ma na ogół, no, nie ma finansowania na, głównie na sieci w takim przedsiębiorstwie. W związku z tym nie ma alternatywy, proszę Państwa. Trzeba podjąć w związku z drastycznymi pułapami ograniczania emisji zanieczyszczeń do powietrza, trzeba podjąć inwestycje. I podjąłem się tego zadania, żeby, żeby takie inwestycje zrealizować, czyli takie projekty inwestycyjne zrobić, żeby uniknąć no, w zasadzie zbędnych, niepotrzebnych opłat, razem agregując to za ekologię. No i tak trzeba będzie przekształcić to przedsiębiorstwo, go odwęglić, w jak największym procencie odwęglić, tak żeby nie kupować emisji C O dwa. Ja uważam, że ona będzie do końca roku powyżej trzydziestu euro, a za rok powyżej czterdziestu euro. Na międzynarodowej konferencji w siedemnastym roku powiedziałem, kiedy emisja C O dwa była poniżej pięciu euro, że w tym roku będzie powyżej dwudziestu pięciu euro. Ja tutaj mam nawet materiał taki, bo odszukałem go dzisiaj, okazuje się, że, że tak ceny C O dwa rosną na rynku. Była nowelizacja tej, tej dyrektywy E T S-u. Polega to na tym, że Unia Europejska ma prawo zdjąć z rynku taką ilość wolumenu uprawnień C O dwa, żeby one były drogie. I one będą drogie i będą rosły. W związku z tym nie ma wyboru. Jeżeli chodzi o dostosowanie dyrektywy M C P, to jest taka dyrektywa, która obowiązuje P C od jednego megawata do pięćdziesięciu megawatów mocy zainstalowanej, a taki P E C jest tutaj u nas, bo mamy zainstalowanej mocy tam dwadzieścia cztery megawaty.
W związku z tym takie zanieczyszczenia jak dwutlenek siarki, tlenki azotu, fluorowodór, chlorowodór, amoniak, rtęć, pyły, to graniczne, graniczna emisja tych zanieczyszczeń do powietrza ulegnie już wkrótce drastycznej, drastycznemu obniżeniu. Żeby temu sprostać, trzeba zrobić albo inwestycje ekologiczne, albo do kotłów starych, które tutaj istnieją, instalować instalację odsiarczania, odazotowania, która jest bardzo droga i trudno o finansowanie takiej inwestycji. Poza tym na poziomie operacyjnym również jest bardzo droga, bo trzeba takie czynniki do produkcji trzeba kupować, później trzeba to utylizować i tak dalej. W związku z tym podjąłem się zadania restrukturyzacji technologicznej i technicznej przedsiębiorstwa i doprowadzenie do tego, żeby to przedsiębiorstwo no, było technicznie takie, żeby nie było problemów z dostosowaniem do tych dyrektyw. No, następuje, następuje taka kompresja czasu, jak ja to mówię, dlatego że inne inwestycje, które robiłem, to trwały kilka lat. Ja chcę to zrobić, no, dokumenty stosowne o finansowanie złożyć. Chciałbym, żeby mi się udało do końca roku. W przyszłym roku chciałbym, żeby podpisać stosowne umowy z instytucjami finansującymi, no i wyłonić wykonawcę i, i przystąpić do realizacji projektu.
Szanowni Państwo, każde działanie, każdy proces inwestycyjny wiąże się z określonymi ryzykami. Pan prezes przeszedł przez proces projektowania aż do niemal finału inwestycji w Przedsiębiorstwie Energetyki Cieplnej w Białej Podlaskiej. Poznał te ryzyka i mam nadzieję, że ta zdobyta wiedza i to doświadczenie pomogą uniknąć pewnych niebezpieczeństw. Natomiast chcę również zaznaczyć, że tak jak powiedziałem, inwestowanie wiąże się z ryzykiem, natomiast w mojej ocenie największym ryzykiem w tej sytuacji byłoby nic nie robienie. Uznanie, że ta sytuacja, która jest, akceptujemy ją i, i nie podejmiemy żadnych działań. Tak nie możemy zrobić, bo narazimy mieszkańców na wzrastające koszty dostawy ciepła. Przedsiębiorstwo musi się rozwijać. Mamy kolejne wnioski i prośby o to, aby do tej naszej miejskiej sieci ciepłowniczej, do tego ciepła systemowego podłączać kolejnych odbiorców i również takie zadanie stawiam przed nowym prezesem.